Dziś z zamku pozostało niewiele. Częściowo zachowała się wieża bramna oraz ruiny domu mieszkalnego po drugiej stronie wzgórza. Częściowa rekonstrukcja i zabezpieczenie tych obiektów przed dalszym niszczeniem to główny cel, jaki stawiają sobie członkowie grupy Ratujmy Zamek Sobień, ale nie jedyny. W planach jest także zadaszenie wieży bramnej i utworzenie w niej mini muzeum, kasy biletowej lub sklepiku z pamiątkami, a także otoczenie opieką całego wzgórza zamkowego.
Nasze działania są wielowątkowe jakby, nie polegają tylko na ratowaniu samego zamku, ale jakby stworzeniu opieki nad całym wzgórzem zamkowym. Pragnę przypomnieć, że oprócz ruin zamku z XIV wieku są tutaj również takie elementy militarne, jak chociażby bunkr z II wojny światowej, czy znajduje się tutaj rezerwat przyrody. Te wszystkie trzy elementy chcielibyśmy ująć w programie działań naszego stowarzyszenia, tworząc z tego wzgórza nie tylko taki jeden element turystyczny tutaj, który mógłby fantastycznie się rozwijać, ale właśnie tworząc z tego wszystkiego coś na kształt takiego rezerwatu przyrodniczo-historycznego.
Historia zamku Sobień sięga XIV wieku. Należał on do rycerskiego rodu Kmitów i przez kolejne 200 lat tętnił życiem. Gościł tu nawet król Władysław Jagiełło z żoną.
Na zamku mieściła się siedziba rodu Kmitów. To było gniazdo tego rodu. Możemy sobie dzisiaj tylko wyobrażać wspaniały dwór, jaki tutaj rezydował. To byli ludzie związani z obsługą zamku, służba dworska, to była też stała załoga zamkowa, która broniła tego zamku w trakcie jakichś zagrożeń. Wiemy, że mnóstwo okolicznej szlachty, rycerstwa w razie potrzeby stawiało się na zamek i tutaj dodatkowo wzmacniało załogę zamkową. Mamy informację o kapelanie zamkowym, który tutaj był, służył jako duszpasterz tej rodzinie Kmitów. Wiemy też o pisarzu zamkowym, nadwornym, jednego z przedstawicieli rodu Kmitów. Także to miejsce było naprawdę wspaniałym, wyjątkowym zamkiem i no, chcielibyśmy dzisiaj powrócić jakoś do tamtych czasów, do świetności tego zamku.
Sobień to wyjątkowy obiekt, jeden z trzech średniowiecznych zamków ziemi sanockiej i jak każdy ma swoją legendę.
Ta legenda mówi o pięknej żonie jednego z Kmitów, która miała zdradzać swojego męża z rycerzem z Węgier, Andrzejem. Mąż, kiedy dowiedział się o zdradzie żony, miał zamurować piękną panią w lochach i ona tam miała umrzeć. I od tamtego czasu w wiosenne, jasne noce ma pojawiać się gdzieś tutaj na murach zamku i no, przypominać tamtą straszną historię.
W latach 30. XVI wieku ród Kmitów opuścił Sobień i przeniósł się do zamku do pobliskiego Leska. Od tego czasu obiekt niszczeje i stopniowo popada w ruinę. Teraz grupa ludzi chce przywrócić mu choć część dawnego blasku.
Wydaje nam się, że te pamiątki historyczne, które mamy na terenie ziemi sanockiej, czy okolic Sanoka, czy w Bieszczadach, są tak nieliczne, że Powiedzmy tak sobie, grzechem byłoby nie zajęcie się nimi. To jest po prostu obiekt wyjątkowy. Tak jak mówiłem, jest to jeden z trzech tylko zamków średniowiecznych i bez ingerencji naszej, no, chyba czekałyby go smutne losy. Ja pamiętam jeszcze przed 15 laty swojej wycieczki tutaj i pamiętam, że tego zamku było więcej. On z każdym rokiem staje się, jest jakby mniejszy, w gorszej kondycji, więc wydaje nam się, że to jest ostatnia szansa, żeby spróbować coś przy nim podziałać. I tak tutaj pewne prace zostały zrobione w latach 60. i 70. podczas badań archeologicznych Tadeusza Żurowskiego, konserwatorskie, które zabezpieczyły te mury, bo być może dzisiaj już by było ich znacznie mniej. Także warto, to jest nie tylko satysfakcja nasza jako ludzi, którzy są w to zaangażowani, ale chcemy, żeby to się przełożyło jakby na większe zainteresowanie naszym regionem.
Wszystkim, którym zależy na tym, aby Sobień ponownie tętnił życiem, zachęcamy do wstąpienia do stowarzyszenia. O spotkaniu poinformujemy na portalu isanok.pl.